Siema, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Board Games TV. W dzisiejszym odcinku bardzo fajna, sympatyczna, prosta gra od wydawnictwa G3, Trucizna. No jest to odświeżona wersja tejże samej gry, wydana przez właśnie wydawnictwo G3. Autorem gry jest Reiner Knizia, bardzo znany autor wielu, wielu fajnych, ciekawych gier. Gra jest od 3 do 6 graczy, czas jest to około 45 minut, więc zobaczcie, jak się gra prezentuje, jak wyglądają zasady, no i za chwilę wracamy. Dobra, jak wygląda przebieg gry w grę Trucizna? Na początku gry trzeba potasować wszystkie dostępne karty. I jakie mamy karty w grze? Mamy karty eliksirów w trzech kolorach. Fiolet, czerwień i niebieski. I ich jest po 14 w każdym kolorze o różnych wartościach. Mamy również 8 kart trucizny o wartości 4, są to karty zielone. Te karty musimy rozdać pomiędzy wszystkich graczy. Na początku każdej rundy wybieramy gracza rozdającego, który właśnie rozdaje te karty, a następnie graczem rozpoczynającym daną rundę jest gracz siedzący na lewo od gracza rozdającego. Gracze w swojej kolejce będą musieli po prostu zagrać jedną z dostępnych swoich kart na ręce do jednego z trzech kociołków. Jak widzicie, na początku te kociołki są puste i nie mają przypisanych kolorów, ale w momencie, gdy któryś z graczy włoży eliksir do któregoś z kociołków o danym kolorze, to do tego kociołka tylko i wyłącznie będziemy mogli wrzucać eliksiry właśnie w tym kolorze. Wyjątkiem są trucizny, które można wrzucać do każdego kociołka. I gracze zgodnie z wskazówkami zegara będą wrzucali karty do kociołków. Gracze wrzucają. Jeżeli jest to karta trucizny, może on wrzucić taką kartę do dowolnego kociołka. Jeżeli wrzuci do pustego kociołka, to dany kociołek jeszcze nie ma przypisanego koloru i mogą tam być wrzucone inne karty w danym kolorze, o ile wcześniej do którychś kociołków już nie zostały wrzucone karty odpowiednim kolorem. Czyli tutaj jednak tak czy siak będziemy musieli wrzucić kolor czerwony. Gracze grają tak zgodnie z wskazówkami zegara i w momencie, kiedy któryś z graczy zagrywa kartę eliksiru bądź też trucizny i wartość danego kociołka przekroczy 13, czy jak tu widzicie mamy 18 punktów, to gracz zabiera karty, które leżały w danym kociołku, a tą kartę, którą zagrał, zostawia w danym kociołku. Te karty bierze i zachowuje przed sobą. Gramy tak do momentu, gdy wszystkie karty zostaną zagrane do kociołków i gracze będą policzali ujemne punkty. Ujemne punkty dostajemy za każdy eliksir, jest to jeden ujemny punkt. Za truciznę, którą mamy przed sobą, dostajemy minus 2 punkty.
Jak możemy się obronić przed ujemnymi punktami za eliksiry? Jeżeli będziemy mieli tych eliksirów w danym kolorze najwięcej z pozostałych graczy, to te eliksiry nie przyniosą nam żadnych ujemnych punktów, ewentualnie karty trucizny i pozostałe karty eliksirów. Gracze zapisują to oczywiście w notesiku i gramy kolejną rundę. Gramy tyle rund, ilu jest graczy, czyli każdy z graczy musi być graczem rozdającym. Po wszystkich tych rozegranych rundach gracze sumują ujemne punkty. Gracz, który zdobył jak najwięcej tych ujemnych punktów, jak najmniej ujemnych punktów, wygrywa grę. Gra Trucizna naprawdę jest to gra bardzo przyjemna, lekka, prosta, ale też wymaga troszeczkę od nas kombinowania, jakich kart się pozbywać, jakie właśnie karty zagrywać, żeby tych kart zdobyć jak najmniej. W grze ogólnie są dwie strategie. Albo zbieramy jak najwięcej kart w jednym kolorze, albo staramy się zebrać w ogóle jak najmniej tych kart, żeby tych ujemnych punktów jak najmniej zdobyć na koniec rundy. Także te strategie tutaj przeważają, jednak gracze muszą umiejętnie zagrywać karty o takich numerach, tak aby po prostu tych kart zdobyć jak najmniej. O tyle tutaj jest też fajna satysfakcja, jeżeli któryś z graczy zaraz po nas ma trzy kociołki i nieważne do którego dołożyłby kartę, musi te karty wziąć, a do tego jeszcze w każdym kociołku jest karta trucizny. Naprawdę jest sporo śmiechu i każdy ma z tego satysfakcję. Naprawdę przyjemna gra, łatwa w nauce. Zagramy ją dosłownie wszędzie, weźmiemy ją dosłownie wszędzie, bo te pudełeczko jest bardzo mało, mało miejsca ta gra zajmuje, więc jak najbardziej, jeżeli szukacie jakiejś fajnej, małej, przenośnej gry, która nie będzie zbyt skomplikowana, ale też da nam sporo radości z rozgrywki, jak najbardziej truciznę Wam polecam. A do tego możemy grać w tą grę aż w 6 osób, więc w większym gronie też tą grę zagramy. Ode mnie naprawdę dostaje ta gra 8 z plusikiem na 10, zwłaszcza że cena tej gry też nie jest jakaś wygórowana, kosztuje około 30 zł, więc nie zastanawiajcie się, jeżeli szukacie jakiejś fajnej, szybkiej gry karcianej, no to truciznę Wam mogę z szczerego serca polecić. Na dzisiaj to wszystko, zapraszam Was na kolejny odcinek. Cześć!